Siema, tu Krystian, witam Cię w serii Krystian Aplikuje. Na początku dziękuję za wiele pozytywnych komentarzy. Nie spodziewałem się, że tyle osób będzie chciało poświęcić swój czas, żeby oglądnąć moje filmiki, w których tak na dobrą sprawę jeszcze nie powstają ciekawe rzeczy. Najlepsze dopiero będzie przed nami. W dzisiejszym odcinku chcę pokazać aplikację, która była tak naprawdę moją pierwszą aplikacją stworzoną we Flutterze. I jest to aplikacja do śledzenia rynku nieruchomości. Ale nie śledzi ona normalnego rynku nieruchomości, gdzie osoby dodają ogłoszenia, tylko rynek nieruchomości dotyczący przetargów, licytacji komorniczych i takiego typu rzeczy, ponieważ na początku roku usłyszałem, że tam można znaleźć super okazję, więc uznałem, super okazję to jest świetny pomysł, by je przeglądać. I stworzyłem taką aplikację i to była moja pierwsza aplikacja właśnie do przeglądania tych nieruchomości. Poświęciłem na nią tydzień czasu. I to, co tutaj zaraz pokażę, to jest tylko część mobilna, bo żeby zebrać dane na temat tych licytacji i innego typu rzeczy, to było trzeba napisać inną aplikację, która szperała po internecie w jego czeluściach i zbierała dla mnie informacje na temat tych nieruchomości. Więc zaczynamy. Mamy aplikację. To jest jej ekran startowy. Na ekranie startowym nie ma niczego więcej oprócz listy nieruchomości, które zostały pobrane z naszej bazy danych, którą wcześniej uzupełniamy pierwszą aplikacją, tak? Jest to moim zdaniem dość nieczytelne, ponieważ mamy nazwę miejscowości i datę, co mówi nam kompletnie nic. I zapomniałem dodać, celem tego odcinka jest pokazanie tej aplikacji, jakie są tutaj funkcjonalności, pokazanie, co nie działa prawidłowo i rzeczy do zmiany. I w kolejnym odcinku pokażę, co się udało zmienić i jak to wygląda po moim powrocie do kodowania. Tak więc zaczynając od nowa. Mamy ekran, jest tu lista nieruchomości, którą możemy zobaczyć. Jak widzimy, mamy trzy zakładki. Zakładkę nowe, kupię i nie wiem. Idea była taka, że w nowych są nowe rzeczy, których jeszcze nie przeglądałem. W kupie są rzeczy, które no to jest okazja, to tam można pójść i to kupić. A w nie wiem to takie, no w sumie może i warto, ale może i nie. Jeszcze takie, wiecie, do zastanowienia się. Więc pokazuję, jak to wygląda. Mamy zakładkę nowe, tak? Klikamy Wrocław. Tu, tu i pokazuje nam się ekran, gdzie znajduje się ta nieruchomość. Dla przykładu umieściłem tutaj mapę na górze, po to, żeby widzieć, gdzie ta nieruchomość jest dokładnie. I zrobiłem też taką kalkulację, gdzie ona się znajduje od miejsca, które ja sobie wybrałem, że jest dla mnie takim centrum, na podstawie którego jestem w stanie powiedzieć, czy dana lokalizacja mnie interesuje, czy nie. I widzimy, że ta nieruchomość znajduje się w dystansie trzy kilometry, dwieście metrów od miejsca, które dla mnie jest epicentrum Wrocławia. Nie zdradzę, co to za miejsce. Tutaj mamy inne dane, które są potrzebne do jakby sprawdzenia, czy oferta nam na pierwszy rzut oka pasuje, czy nie, czyli dokładna ulica, jaki to jest rodzaj, bo możemy mieć mieszkania, możemy mieć Lokale, wiele rzeczy możemy mieć różnych, jeśli chodzi o nieruchomości. Najważniejsze, metraż, cena za metr, ile pieniążków trzeba mieć, ile pokoi, które piętro oraz data, do której trzeba płacić wadium, ile te wadium wynosi. Więc mamy ten oto ekran i teraz decydujemy, czy dana oferta nas kompletnie nie interesuje, bo nie mamy trzystu trzydziestu tysięcy, więc pewnie, że nas nie interesuje, ale zawsze pomarzyć można. Mamy też serduszko, które symbolizuje, że tam zostawiliśmy swoje serce i chcemy tą nieruchomość kupić. Nieważne, że nie mamy pieniędzy. Kolejną opcją jest to, co było wcześniej w zakładkach, czyli nie wiem. Teraz powiedzmy, że mamy te pieniądze, ta nieruchomość nam super pasuje, więc klikamy serduszko. Pierwsze zachowanie, które moim zdaniem jest złe w tej aplikacji, to to, że wróciło nas do ekranu nowe, zamiast pokazać po prostu kolejną ofertę, żebyśmy swobodnie mogli przeglądać, bo teraz muszę wejść w kolejną ofertę, kliknąć, że mi się nie podoba, znowu mnie przenosi, znowu muszę wrócić, może mogę kliknąć, że nie wiem. I moim zdaniem to nie działa tak, jak powinno w tym momencie. To jest pierwsza rzecz do poprawy, pierwsza rzecz. Jakie mamy kolejne rzeczy? Więc przejdźmy do zakładki kupię. A, bo nieruchomość zmieniliśmy na końcu na nie wiem. To też nie, niekoniecznie działa, bo nie wiem, czy widzieliście, ale za pierwszym razem to nie zniknęło z tej listy. I to jest kolejny błąd, który trzeba poprawić. Więc mamy po prostu nieruchomość nie wiem. Oczywiście znowu wchodzimy, jest ten ekran co wcześniej, możemy nawet zmienić swoją decyzję, ale to jest jeszcze nic. Moim zdaniem dużym problemem jest to, że nieruchomości z wszystkich miast, które chcę obserwować, są w jednym miejscu, w jednej liście. Moim zdaniem powinien tu być filtr dotyczący miejscowości i to też chcę tutaj właśnie zrobić. Pierwszy punkt, żeby po przeglądnięciu nowej nieruchomości odpala nam się kolejna, nie wracało do tej listy, bo to generuje kilka problemów. Dodanie filtra dotyczącego miasta, tak, które chcemy w danym momencie przeglądać i dobrze, żeby ten filtr działał względem całej aplikacji, czyli później jak przechodzimy na kupię, czy nie wiem, to żebyśmy też mogli zastosować ten sam filtr, bądź go oczywiście sobie w danym momencie zmienić. Oprócz takiego sortowania i wyboru danego miasta, dobrze by było też móc zaznaczyć cenę graniczną. Dołu nie będziemy zaznaczać, bo wszystko co tanie to na pewno dobre i nie ma nieruchomości za tanich, więc możemy się patrzeć na te tańsze. Ale jeśli nie mamy <laughs> danej ilości pieniędzy, to nie patrzymy się na te drogie, bo to jak nie ma podjazdu, no to, to po co? Po co myśleć, że fajnie, ale nie możemy kupić. Więc drugi filtr będzie taka graniczna cena górna, tak, które chcemy wyświetlać. I sortowanie moim zdaniem powinno zostać po dacie. Następny element, który możemy dodać, to to, żeby te tutaj wiersze z ofertami były moim zdaniem czytelniejsze, bo tak na dobrą sprawę, że Wrocław i data to mi nic nie mówi kompletnie. Mogę tutaj sobie napisać nazwę nieruchomości Nazwę nieruchomości. M- mogę tutaj napisać ulicę, tak, żebym już orientował się mniej więcej, która to była nieruchomość, bo raczej ją zapamiętam po ulicy. Może cenę za metr, nie wiem, coś pomyślę, żeby to wyglądało przejrzyściej. Kolejną sprawą, którą trzeba zmienić w tej aplikacji, jest ten ekran tutaj. Moim zdaniem to nie jest czytelne. Jeszcze problem jest taki, że jak tutaj tych parametrów jest troszkę więcej, to one znikają i nie można ich sobie przeskrolować, więc nie wiadomo, co tam się dzieje, nie wiadomo na przykład, ile wadium by było trzeba wpłacić. Moim zdaniem to jest całkowicie do zmiany. W sumie tutaj fajna nieruchomość jest. Jakby ktoś chciał, kawalerka. Ostatnią, najważniejszą rzeczą jest to, że jak ten pierwszy program pobiera dane i wrzuca do bazy danych, to ta aplikacja czasami nie działa prawidłowo i nie pobiera tych najnowszych ofert. A to jest, to już jest bardzo słaba rzecz i to tak kompletnie nie powinno działać. Gdzieś to się popsuło w trakcie, bo ja z tej aplikacji na początku korzystałem i nie było tego problemu. Potem zauważyłem, że to nie działa jak powinno. No i w sumie wiele rzeczy tam na pewno przegapiłem, ale nie przejmowałem się tym dość mocno, ponieważ na początku roku, jak napisałem tę aplikację i korzystałem z niej, poszedłem na parę przetargów i zobaczyłem, ile tam jest ludzi i jak ta cena wywoławcza się ma nijak do tego, za ile idzie dana nieruchomość i że na przetarg przychodzi trzydzieści osób, ja tam tracę dwie godziny i mnie w ogóle nie stać na daną rzecz, bo poszło za dwa razy więcej niż było w cenie wywoławczej, to uznałem, że mam to gdzieś i już nie będę korzystał z tej aplikacji, bo szkoda mojego czasu i szkoda się denerwować chodząc na te przetargi. Ludzie kochają nieruchomości. Podsumowując, mamy aplikację do przeglądania nieruchomości, które są na przetargach, które są w licytacjach komorniczych i chcemy ją poprawić, tak? Wymieniłem bodajże pięć rzeczy, które trzeba poprawić, czyli tak, przechodzenie automatyczne do kolejnej oferty, jeden filtr, drugi filtr, jeszcze chcemy zmienić ekran oglądania oferty, tak, bo jest dość nieczytelny. Chcemy też zmienić, <laughs> więcej chyba wyjdzie niż pięć, nie za bardzo mi idzie to liczenie. Chcemy zmienić ten wiersz, żeby też więcej nam mówiło o danej ofercie, żebyśmy mogli sobie wybrać szybciutko z listy. I jeszcze chcemy zmienić to, żeby działała prawidłowo i pobierały się nowe oferty. I tyle. W kolejnym odcinku pokażę już zmienioną tę aplikację. Działamy. Zaczynam już robić moim zdaniem porządniejsze rzeczy. Nauczyłem się trochę montażu, więc to idzie szybciej. Kolejne odcinki niebawem. Dziękuję za oglądanie. Krystian aplikuje. Ahoj!